Kodeks budowlany to jest takie never-ending story przez ostatnie parę lat. Stąd też bardzo konkretne pytanie. Czy ma być kodeks i kiedy ten kodeks będzie gotowy?
Znaczy, no tutaj, <laughs> jak wiemy, ten kodeks jest rzeczywiście tym newralgicznym punktem ostatnich ładnych kilku lat, a nawet kilkunastu, pewnie już dekady będziemy sięgali od jakichś takich prób podjęcia działań w tym zakresie. Natomiast no, i jesteśmy zdeterminowani, żeby rzeczywiście tego typu dokument powstał i robimy wszystko, aby tak było. Założyliśmy sobie czas, kiedy projekt kodeksu zostanie przygotowany i będzie możliwość jego, że tak powiem, zaprezentowania do końca tego roku. Na chwilę obecną prowadzone są prace tylko i wyłącznie środkami sił własnych, czyli pracownikami Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa, którzy cały ten, że tak powiem, system po szczegółowym przeanalizowaniu, po analizie też uwag, jakie uzyskaliśmy od stron samorządowych, wszelkiego rodzaju pism, postulatów, petycji, które na kanwie ostatnich ładnych kilku lat się pojawiły, zostały przeanalizowane, plus oczywiście autorefleksja zmian prowadzonych przez resorty w różnych obszarach, no dała pole i wiedzę do sformułowania takich zapisów i ujęcia tak tego tematu, żebyśmy rzeczywiście mogli powiedzieć o wspólnej wizji, wyeliminowaniu różności, mnogości interpretacji, jak również tych barier instytucjonalnych, które myślę, że wszystkim ciążą, czego sam też osobiście wielokrotnie doświadczałem. I wydaje się, że na chwilę obecną są szanse i jest pełna determinacja, żeby tak było. Mamy oczywiście na uwadze kwestię taką, że jest to działanie interdyscyplinarne, godzące w różnego rodzaju warunkowania poszczególnych interesariuszy. Natomiast patrząc na cel i modne słowo używając transparentność systemu, powinniśmy, myślę, to zrobić, bo jeżeli w tym momencie to nie powstanie, to szczerze mówiąc trudno sobie wyobrazić, że kiedykolwiek tego typu rozwiązanie będzie mogło powstać. A tak jak wspomniałem wcześniej, nie chciałbym też, funkcjonując w tym systemie przez ostatnich 8 lat, już kiedyś powiedziałem, pudrować marzanny, czy też zmieniać takich w jednym miejscu, poprawiać drugie, tylko stworzyć pewnego rodzaju nowy system, który oczywiście podzieli też obowiązki i podzieli obowiązki jednocześnie, no, każdy, kto będzie go stosował, będzie musiał, że tak powiem, dokonać pewnego rodzaju działań natury porządkowej w systemie dzisiaj funkcjonującym. Czy to mówimy o przestrzeni? No bo to jak wiemy dzisiaj ta przestrzeń jest zabudowana w taki sposób, jaki jest, jak również funkcjonujących instytucji, no i oczywiście trzy procedur.
Panie ministrze, rozumiem, że to jest jakiś punkt docelowy regulacji prawnej, natomiast <clears throat> czy pana zdaniem do czasu przygotowania kodeksu jest potrzebny, inaczej, czy są potrzebne jakieś zmiany w zakresie prawa budowlanego? One były niedawno przyjęte, weszły w życie w zeszłym roku. Czy też w obszarze aktów prawnych niższego rzędu rozporządzeń? Czy resort ma zamiar do czasu przygotowania kodeksu budowlanego? Rozumiem, że to jest bardzo ambitny plan, ten koniec 2016 roku. Czy resort ma zamiar coś jeszcze zmieniać w prawie budowlanym i okołobudowlanym rozumiem?
To znaczy, jeśli chodzi o zmiany w prawa budowlanego, to nie chcielibyśmy w tym momencie dokonywać zmian punktowych z uwagi na fakt, że one w tym momencie angażują czas. Natomiast dalej będą zmianami punktowymi, które będą dokonywane w obecnym systemie. W związku z powyższym, mając też horyzont czasowy koniec tego roku, czyli okazuje się, że zostaje nam tak na dobrą sprawę 7 miesięcy, a nawet 6, nawet 6 w tym momencie, no to trudno, żebyśmy tutaj dokonywali jakichkolwiek zmian, zwłaszcza że wiadomym jest, że jakakolwiek zmiana, zanim ona wyjdzie w życie, zanim się przyjmie, to tak na dobrą sprawę jest większe ryzyko niepowodzenia jak powodzenia.
No dokładnie.
W związku z czym stawiam tylko i wyłącznie na zmiany systemowe po całości. Na to, jeśli chodzi oczywiście o zmianę prawa budowlanego, czy ustawy o planowaniu i tak dalej, i tak dalej, bo wtedy się trochę szufladkujemy. A myślę, że dzisiaj no, nie ma czasu też na to i kwestia też jest taka, że no nie chciałbym już, krótko mówiąc, zmieniać tych aktów prawnych wielokrotnie zmienianych, zwłaszcza mówię o prawie budowlanym. Natomiast jeśli chodzi o zmianę aktów wykonawczych, czyli kwestia tych rozporządzeń, które są w naszej kompetencji, no to oczywiście opracowaliśmy projekt rozporządzenia a propos zakresu wzoru wniosków, pozwolenia na budowę i prawa dysponowania nieruchomością na cele budowlane, które bodajże we wrześniu 2015 roku zostały znowelizowane.
Tak.
Wcześniej był to 2012 rok, aczkolwiek ta kwestia funkcjonującego PIT-a i wielu informacji w tym względzie no, okazywała się nieczytelna, zwłaszcza dla tych, którzy budują tak naprawdę raz w życiu czy dwa razy w życiu. W związku z czym ta kwestia została że tak powiem, bez względu na zakres innych działań podjęta natychmiast. Dzisiaj mamy ten projekt w konsultacjach społecznych. Myślę, że kwestia skrócenia zakresu danych, jakie w tych dokumentach się pojawiają, a które może organ na przykład powziąć z innych dokumentów typu dokumentacja projektowa, będą odpowiadały na potrzeby również społeczne i wnioskodawcy, co będzie bardziej czytelne. To ta kwestia została przygotowana. Druga kwestia to jest oczywiście warunki techniczne, a propos jakim powinny odpowiadać budynki i usytuowanie. To jest ta kwestia też tego rozporządzenia, które nie było nowelizowane chyba od 2006 roku. W 2012 roku były kwestie zmian dotyczących w tym momencie aspektów instalacji telekomunikacyjnych. Później były te związane z charakterystyką energetyczną, natomiast po całości ten projekt nie był zmiany też od kilkunastu lat, w związku z czym podjęliśmy działania mające na celu wyeliminowanie wszelkiego rodzaju takich zastygłych momentów w tym rozporządzeniu, że tak to określę, które z wielu względów nie były dzisiaj aktualne. Poza tym też powodowały blokadę rozwoju technik i technologii w tym obszarze. I ten projekt w tym momencie, mam na myśli jeszcze, że w tym tygodniu uda się również wysłać do konsultacji społecznych, aby można było uzyskać opinię środowisk co do zakresu tych zmian, abstrahując oczywiście od prac prowadzonych nad kodeksem. I to są te dwa najbardziej takie, że tak powiem, newralgiczne punkty, które zostały podjęte i które myślę też w wielu aspektach udrożnią dzisiejszy system, no co więcej zdejmą to odium takiej sztywności często przestarzałych przepisów funkcjonujących w tym obszarze.